Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Państwa bardzo serdecznie w naszej audycji poświęconej zagadnieniom związanym z tajemnicami Kościoła w cyklu praktycznego poradnika o Kościele. Witam Państwa bardzo serdecznie, ksiądz Maciej Czapliński, wyjątkowo dzisiaj sam. Sławek nie mógł niestety dojechać na dzisiejszą audycję, ale skierował pytania, na które spróbuję dzisiaj odpowiedzieć. Rozważamy od pewnego czasu temat związany z dekalogiem. Poszczególne przykazania stają przed nami, odkrywając tajemnice Bożych dróg. Dzisiaj kolejne przykazanie, trzecie. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Co ono oznacza? Do czego nas wzywa? Jakie są Boże drogi, które próbuje w pełnym miłości głosie, w pełnym miłości słowie wypowiedzieć do nas Bóg właśnie w tym trzecim przykazaniu. Jaka jest geneza powstania tego przykazania? Skąd ma ono swoje źródło? Z początku, z aktu stworzenia, kiedy Bóg, kończąc swoje dzieło stwórcze, odpoczął. Siódmego dnia odpoczął. Tradycyjnie naród żydowski obchodził swój dzień święty w szabat. To był dzień odpoczynku. Izrael uwielbia i dziękuje Bogu, właśnie naśladując Jego odpoczynek. Zmienia się rozumienie tego dnia odpoczynku wraz z przyjściem Chrystusa. Siódmy dzień, którym była sobota, w Nowym Testamencie jest to dzień kolejny, dzień zmartwychwstania, czyli Dies Domini, Dzień Pański. Często w tradycji ciekawe jest, że mówi się o tym, że niedziela jest nie tyle dniem siódmym, co ósmym. Dlaczego? Dlatego, że już jest tym dniem, który objawia tajemnicę nowego stworzenia. Wprowadza nas w rzeczywistość, która już jest, ale która jeszcze dopiero nastanie. Już jest i zarazem jej nie ma. Rzeczywistość obecności Boga, którą odkrywamy. Boga, który przed przyjściem Chrystusa nie mogliśmy poznawać tak blisko, być w takiej zażyłości z Nim. Zatem ten nowy dzień, dzień pański, który ukazuje Chrystus jako dzień odpoczynku, jest dniem, który podprowadza nas pod Boże tajemnice, pod prawdę nowego stworzenia, które Bóg chce uczynić z każdego z nas. Stworzenia na swój obraz i podobieństwo. Dlatego odpoczynek niedzielny nie może być traktowany jako pewna rzeczywistość ucieczki od codzienności. Jest to rzeczywistość dziękczynienia, jakie składamy Bogu za dar nowego życia. Co to znaczy uświęcać dzień święty? Jak możemy go uświęcać? Podstawą treści tego przykazania nie jest zwykłe przerwanie pracy, ale tak jak powiedziałem, upamiętnienie i świętowanie, czyli można powiedzieć przeżywanie prawdziwej obecności Boga w moim codziennym życiu. Bóg nie jest Bogiem odległym, ale tym, który chce prowadzić mnie przez moją codzienność, taką zwykłą, szarej pracy, obowiązków, spotkań z ludźmi, prowadzić tak, abym w niej odnalazł swoją drogę zbawienia. Dlatego ten dzień jest zatrzymaniem się, aby zobaczyć to Boże prowadzenie, aby zachwycić się i uwielbić Boga w cudach, które czyni w mojej codzienności. Jest podziękowaniem i oddaniem Mu chwały. Dlatego widzimy, że w tym dniu nie chodzi o tyle takiej mentalności starotestamentalnej, oddanie Bogu tego czasu tylko i wyłącznie jako ofiary. Przychodzę w niedzielę, aby być na mszy świętej, bo jest to jeden z pierwszych podstawowych obowiązków. Uczestniczyć w niedzielę i inne święta w mszy świętej. Dokładnie tak możemy odnaleźć w katechizmie w pewną wskazówkę, jak mamy świętować ten dzień. W niedzielę oraz inne dni świąteczne nakazane wierni są zobowiązani uczestniczyć we mszy świętej. Jednak zamknięcie tego przykazania w tym nakazie byłoby wielkim spłyceniem prawdy, którą chce ono wyrazić, drogi, którą chce prowadzić nas Pan Bóg. Bo nie tyle chodzi nawet o to, by oddać coś Bogu, taką swoistą ofiarę z czasu, z obecności, z uczestniczenia w mszy świętej. Chodzi o coś znacznie więcej. Chodzi o to, aby uwielbić Boga, aby zobaczyć Jego dzieło. Czyli może mi towarzyszyć w tym dniu wykonywanie jakichś prac, prac, które będą służebne.
Prac, które będą dla większej miłości. Nie może być tak, że w niedzielę wartość absolutną ma odpoczynek. Odpoczynek jest wtórny do tego uwielbienia i kontemplacji Boga. On ma mi w tym pomóc. Właśnie w wyjściu z codziennych obowiązków, ale nie oznacza to, że ma być to dzień bezczynny. Ma być to dzień, który będzie przepełniony Bożą obecnością, ale także będzie służył Bogu, kształtowaniu Jego miłości we mnie i w innych. W jaki sposób w takim razie mamy spędzać ten dzień, żeby zadośćuczynić temu przykazaniu? Czytamy w kodeksie prawa kanonicznego, że w niedzielę i pozostałe święta nakazane wierni mają obowiązek powstrzymać się od wykonywania tych prac i zajęć, które utrudniają oddawaniu Bogu czci, przeżywanie radości właściwej dniowi pańskiemu oraz korzystanie z należnego odpoczynku duchowego i fizycznego. Ten dzień, tak jak powiedziałem, jest przeznaczony na oddanie Bogu chwały. Dlatego każdy z nas tak naprawdę w tym spotkaniu z Bogiem, w relacji z Nim, musi odnaleźć swoją drogę, bo każde spotkanie jest w jakiś sposób inne. Jest naznaczone tą, tym indywidualizmem spotkania mojego osobistego z Bogiem. Jedni będą czynić to przez odpoczynek, inni będą przez spotkania z bliskimi. Ważne, żeby była ta świadomość, że jest to dzień, który należy do Boga. Dlatego staram się szukać takich aktywności, takich sposobów przeżywania tego dnia, aby należał on naprawdę do Boga, aby Bóg był w nim uwielbiony, aby to, co czynię, w jakiś sposób niosło Bożą chwałę. Jeśli słyszymy, że jesteśmy zobowiązani w tym dniu uczestniczyć w mszy świętej, zwłaszcza w niedzielę, która jest od samego początku, od zarania chrześcijaństwa, Dniem Pańskim, jest pierwszą uroczystością, w której Kościół zbiera się i oddaje Bogu chwałę. Uświadamia sobie właśnie tę prawdę o tym, że jest rodziną dzieci Bożych. To jednocześnie też w tym przykazaniu jesteśmy wezwani, żeby poza niedzielą, także w inne dni świąteczne uczestniczyć w taki sposób w mszy świętej. Jakie zatem są to święta nakazane? Poza niedzielą, w które inne dni jesteśmy zobowiązani uczestniczyć w Eucharystii?
Uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki szóstego stycznia, uroczystość Objawienia Pańskiego, w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego, w niebowstąpienie Pańskie, uroczystość zesłania Ducha Świętego, uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej, potocznie zwanego Bożym Ciałem, piętnastego sierpnia uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, pierwszego listopada uroczystość Wszystkich Świętych i dwudziestego piątego grudnia uroczystość Narodzenia Pańskiego. Te dziewięć świąt, świąt, które widzimy, są niektóre świętami pańskimi, inne poświęcone Maryi. W te jesteśmy zobowiązani przeżywać właśnie poprzez uczestnictwo w, nie-, w Eucharystii. Tak jak powiedziałem, jednak nie chodzi tylko o to, by być na Eucharystii. Ona ma podkreślić tę prawdę, tę prawdę o tym, że w tym dniu zatrzymujemy się w biegu codziennych spraw, aby Bogu oddać chwałę, by zobaczyć, jak wiele Bóg nam ofiarował, jak wielkie rzeczy chce czynić w naszym życiu. Czy opuszczenie niedzielnej mszy świętej zawsze zatem jest grzechem ciężkim? I kiedy mogę opuścić mszę świętą niedzielną lub w święta nakazane, nie popełniając grzechu ciężkiego? Myślę, że już z tego, co było powiedziane, można zrozumieć i zobaczyć, że nie tyle w świętowaniu niedzieli czy innych świąt nakazanych chodzi o uczestnictwo w niedzielnej Eucharystii. Ona jest wyrazem tej prawdy, którą chcemy nosić w sobie, oddania Bogu czci, dziękczynienia za to wszystko, co nam dał. Dlatego nie zawsze, kiedy nie możemy przyjść na niedzielną Eucharystię, będziemy popełniali grzech ciężki w niedzielę albo właśnie któreś ze świąt nakazanych. Dlatego, że Bóg najlepiej potrafi zrozumieć naszą kondycję, sytuację, w której jesteśmy. Potrafi zrozumieć to, że, że w danej chwili fizycznie nie jesteśmy w stanie uczestniczyć w niedzielnej Eucharystii, ale sercem, całym sercem jesteśmy przy Nim. Może to być wtedy, kiedy jesteśmy chorzy, albo kiedy sytuacja, w której znaleźliśmy się, sprawia, że pomimo pragnienia i jakiegoś starania nie jesteśmy w stanie dotrzeć do kościoła, na przykład wyjeżdżając na wycieczkę, kiedy spodziewaliśmy się, że będzie możliwość uczestniczenia w niedzielnej Eucharystii, okazuje się, że nie ma takiej możliwości. Wtedy możemy zadośćuczynić Bogu poprzez szczególną modlitwę, poprzez czas poświęcony na to, by właśnie kontemplować to Boże dzieło w moim życiu, to wszystko, co otrzymałem.
Również poprzez posługę dla innych. Kiedy matka nie może zostawić dziecka, nie może wyjść do kościoła, na przykład z powodu choroby albo kogoś bliskiego, kiedy zostajemy opiekować się, to jest jakiś wymiar również Eucharystii, oddania Bogu chwały, bo sam Jezus mówi, że cokolwiek czynimy drugiemu, to tak jakbyśmy Jemu samemu czynili. Dlatego ten nakaz należy widzieć nie w perspektywie właśnie takiego ofiary, którą składam Bogu, którą muszę, bo inaczej nie otrzymam błogosławieństwa, ale raczej potrzeby serca, które chcę ofiarować Bogu. To tutaj pewną niewdzięcznością i dlatego grzechem ciężkim będzie nieuczestniczenie w mszy świętej wtedy, kiedy mogę, ale wynika to z pewnego zaniedbania, ponieważ miłość Boża, która jest mi ofiarowana, zasługuje na to, aby być zauważona, aby być doceniona, abym ofiarował jej moją niedoskonałą miłość. Dlatego niewdzięcznością jest wtedy, kiedy nie przychodzę, aby zadośćuczynić, kiedy zaniedbuję to swoje spotkanie z Bogiem, do którego On mnie zaprasza, aby szukać tego, co jest dla mnie wygodne, tego, co ja osobiście chcę, a nie tego, co chce dać mi Pan Bóg. Został nam ostatni problem i temat, pytanie, które zadaje Sławek. Wieczorna msza święta w sobotę. Czy jest wypełnieniem obowiązku niedzielnego? I tak czytamy w Kodeksie Prawa Kanonicznego i w katechizmie. Nakazowi uczestniczenia we mszy świętej czyni zadość ten, kto bierze w niej udział, gdziekolwiek jest odprawiana w obrządku katolickim, bądź w sam dzień świąteczny, bądź też wieczorem dnia poprzedzającego. Mamy możliwość uczestniczenia w niedzielnej mszy świętej w Wigilię uroczystości. Wynika to z pewnej tradycji żydowskiej. Święto zaczynało się po zmierzchu. Po zmierzchu obchodzono te już obchód uroczystości. Dlatego wraz z nieszporami, czyli wieczornymi modlitwami, możemy przeżywać już uroczystość, która będzie miała miejsce dnia kolejnego. Tak jest w tych największych uroczystościach, w Boże Narodzenie, w Wigilię Zesłania Ducha Świętego, w, w Zmartwychwstanie. Tak? Już Wigilia Paschalna jest uczestniczeniem w tych W tych prawdach, w tych chwilach, które będziemy właśnie przeżywali w niedzielę, już uczestniczymy w sobotę, w sobotni wieczór. Dlatego mamy taką możliwość uczestniczenia w sobotę, tam gdzie liturgia już jest z niedzieli. Nie we wszystkich parafiach. Akurat w mojej parafii Świętej Annie na Wilanowie mamy niedzielną mszę świętą już w sobotni wieczór. Ci, którzy nie mogą uczestniczyć, tutaj warto zaznaczyć, że nie jest tak, że mogę wybrać tę mszę świętą, kiedy jest to dla mnie wygodne. Powinienem uczestniczyć w niedzielnej Eucharystii, bo tam jest to objawienie się Kościoła. W tym niedzielnym spotkaniu wiernych Kościół rzeczywiście żyje, ukazuje się w całej swej głębi, w całej prawdzie. Dlatego zbyt łatwa rezygnacja czasem z tego trudu, trudu uczestniczenia w tym na rzecz sobotniej Eucharystii wieczornej, może być podyktowana jakimś egoizmem, wygodą. Dlatego warto zastanowić się, czy naprawdę moja postawa, w której wybieram sobotnią Eucharystię, jest postawą miłości. Czy naprawdę chcę w niej szukać Bożej chwały, czy bardziej własnej wygody. Dlatego ten powód powinien być poważny. Wybieram sobotnią Eucharystię, bo wiem, że w niedzielę nie mogę w niej uczestniczyć. Ale normalną praktyką, taką tradycyjną, codzienną, jest uczestniczenie w niedzielnej Eucharystii. Owszem, są pewne wspólnoty, które nawiązują do tej tradycji, choćby neokatechumenat, ale to jest już inny temat. To jest pewna tradycja, która wyrasta w tych wspólnotach. Normalną, tradycyjną pobożnością jest uczestniczenie w niedzielnej Eucharystii bądź w Eucharystii, którą sprawuję, odkrywając pewną tajemnicę właśnie w tym dniu, w którym Kościół nakazuje uczestniczyć w mszy świętej. Jesteśmy wezwani do tego, aby oddać Bogu chwałę. Bóg prowadzi nas na drogach naszego życia. Chce, abyśmy w codzienności spraw, tak jak powiedziałem, odnaleźli naszą drogę zbawienia. Właśnie do tego ma nam służyć to świętowanie. Ono przypomina nam o Bożych darach, przypomina o Bogu, który jest Bogiem bliskim, który kroczy przez codzienność, prowadzi nas, aby zjednoczyć ze sobą. Do tego spotkania z Bogiem prowadzi w codzienności. Dlatego potrzeba tych chwil świętowania, momentów zatrzymania się, aby nie przegapić tej Bożej obecności. Bardzo dziękuję Państwu za dzisiejsze nasze spotkanie. Zapraszam gorąco za tydzień. Wtedy już, mam nadzieję, będzie z nami również i Sławek. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.